Cześć, to jesteśmy w Księdze Zachariasza dziewięć w Starym Testamencie. Są tutaj niesamowicie ważne słowa króla, który zwraca się do córy Syjonu i że po nią idzie. Jest to, są to słowa Pana Jezusa, który wraca po swoją narzeczoną, która żyje w dniach ostatnich, tak jak jest napisane w Księdze Przysłów trzydzieści jeden, że kobieta będzie ta szczęśliwa w dniach ostatnich. Niesamowicie ważne słowo, które ostało się tylko w przekładzie z greckiej Septuaginty. W innych wersjach jest mniej precyzyjnie coś tam napisane w czasach, które przyjdą, ale to nie jest precyzyjnie kiedy. W greckiej Septuagincie jest precyzyjnie w dniach ostatnich, więc Pan Jezus przychodzi w dniach ostatnich po swoją wybraną. Jest to jedna kobieta. Wiele jest tutaj, och, w całej Biblii, tylko trzeba chcieć to zauważyć. Werset dziewiąty. Wesel się wielce, córo Syjonu, rozgłaszaj swą radość, córo Jeruzalem. Oto idzie do ciebie twój król, on jest sprawiedliwy i niesie ocalenie. Łagodny dosiada zwierzęta jucznego młodego oślęcia. Tu się tylko wtrącę, że to spełniło się, to proroctwo w księdze, w Ewangelii Mateusza, gdy Pan Jezus wkroczył na oślęciu do Jerozolimy. Tutaj już chyba nie ma wątpliwości, kto, kto jest królem i wybawicielem córy Syjonu. Może być tylko Pan Jezus. Już tylko ta postać wjechała na oślęciu do Jerozolimy w całej Biblii. Więc tutaj drugi raz, znaczy tutaj jest teraz mowa o dniach ostatnich i porwaniu oblubienicy. Tak jak już w poprzednim filmie stwierdziłam, będzie czternaście dni wesela i być może część świętych zostanie również pochwyconych, ponieważ jest napisane, że w Księdze Objawienia błogosławiony, który znajdzie się na uczcie weselnej baranka. Nie wiadomo, czy to ludzie, którzy z-, są obecnie w niebie. Obecnie w niebie na sto procent jest Henoch i Eliasz. Reszta czeka na sąd. Może, może jeszcze część proroków jest w niebie. Część apokryfów to sugeruje, na przykład Abraham, może Jakub, ale nie, na, nie wiem na sto procent, kto to może wiedzieć. Dalej, usunę rydwany z Efraima i konnice z Jeruzalem. Zniszczone zostaną łuki bojowe i będzie dostatek oraz pokój ze strony obcych ludów i obejmie panowanie nad wodami aż do morza, nad rzekami aż do krańców ziemi.
Ty ze względu na krew przymierza wypuścisz swych więźniów z bezwodnej studni. Usiądźcie więźniowie pochodzący ze zgromadzenia w miejscu warownym. Za jeden dzień wygnania oddam ci dwa. Napiąłem cię bowiem, Judo, jako łuk, nasyciłem Efraima, pobudzę twoje Syjonie dzieci przeciw dzieciom Helenów. Ujmę cię swoją ręką jak miecz wojownika. Pan będzie nad nimi, wybiegnie strzał jak błyskawica. Pan Wszechwładca da znak. Na trąbie wyruszy na wichrze swej grozy. Z tego pisma i jeszcze innych wynika, że po Eksodusie, powrocie wybranych do Ziemi Świętej, do Jerozolimy, może być jeszcze jakaś wojna. Wynika to chyba z Księgi Ezechiela, że po powrocie synów Izraela i synów Syjonu będzie wojna. Ale to jest niesamowicie. Przyszło mi wczoraj do głowy ten, ten właśnie werset, że może mówić o pochwyceniu oblubienicy córy Syjonu. Jest to konkretna kobieta jedna. Nie sugerujcie się głupimi wymysłami Pawła, fałszywego proroka. Wiem, co fałszywy prorok, jak skończy w Księdze Objawienia. Prorokował fałszywie pochwycenie za, za jego czasów, co nie nastąpiło. Jest fałszywym prorokiem. Dzięki.